Siemaneczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram sprawdzanie map. Sprawdzanie map dzisiaj będzie Ostrowitko i Ostrowitko już mówię, ile ma pól. 70 pól ma, jezioro Ostrowitkie, Ostrowitkie lata i tam są gazownia, elewator zbożowy, dwie gospy, tartak wiejski, skup zboża, skup, firma, stacja wapnowania i tak dalej. Tak dalej. Jedna gospa wam pokażę. Otwiera się. Tu takie zrobił coś. Tu się otwiera. Otwiera się. Otwiera się. Świniaki czy co tam? Co tu się nie... Dobra, i to by było na tyle. Dobra, to do następnego odcinka. Na razie, cześć.